Oblicz wartości funkcji trygonometrycznych kąta alfa, jeżeli do ramienia końcowego należy punkt A. No i to korzystając z tablic maturalnych, wzorów w tablicach maturalnych, mam definicję przeniesioną. I tak, Y to jest rzędna dowolnego punktu na drugim ramieniu kąta, X to jest odcięta i R to jest odległość punktu na tym drugim ramieniu końca od początku układów współrzędnych. I to będę musiał wyliczyć, no bo jeżeli mam podpunkt A, to znaczy, że x jest równe 8, y jest równe 6, no i r trzeba wyliczyć, to jest pierwiastek x kwadrat plus y kwadrat, co oczywiście wynika z twierdzenia Pitagorasa. Czyli pierwiastek 8 do kwadratu plus 6 do kwadratu to jest pierwiastek 64 dodać 36, czyli pierwiastek ze 100, czyli 10. Zatem sinus alfa to jest y przez r, czyli 6 przez 10, 3 piąte. Cosinus alfa to jest x przez r, czyli 8 przez 10, czyli 4 piąte. Tangens alfa to jest y przez x, czyli y, czyli 6 przez 8, to jest 3 czwarte. W tablicach maturalnych nie ma jeszcze kotangensa, ale zwyczajowo się tylko kotangensa podaje. To jest x przez y, czyli 8 przez 6, to jest 4 trzecie. Podpunkt B. Mam punkt o współrzędnych minus 3, minus 4, czyli on będzie w trzeciej ćwiartce układu współrzędnych. To będzie kąt między 180 a 270 stopni, ale oczywiście, jeżeli chodzi o definicję, to niczego nie zmienia. X jest minus 3, Y jest minus 4, R to jest pierwiastek z x kwadrat, czyli minus 3 do, nie pierwiastek, tylko, dobrze, pierwiastek z x kwadrat, czyli minus 3 do kwadratu, plus minus 4 do kwadratu, 9 plus 16, pierwiastek z 25, czyli 5.
Sinus alfa y przez r, czyli minus 4 przez 5. Jest to kąt ujemny, sinus w trzeciej ćwiartce jest ujemny, cosinus to jest x przez r, tangens to jest y przez x, czyli minus 4 przez minus 3, to znaczy 4 trzecie i kotangens alfa x przez y, czyli minus 3 przez minus 4 to jest 3 czwarte. Podpunkt C. A ma współrzędne 5 minus 12, czyli x jest równe 5, y jest równe minus 12. 5 i minus 12, czyli to jest gdzieś tutaj czwarta ćwiartka, czyli kąt ma między 270 a 360 stopni. Pierwiastek z a kwadrat, czyli 25, plus pierwiastek z b kwadrat, czyli 144, to jest pierwiastek 169, czyli 13. Sinus alfa równa się y przez r, czyli minus 12 przez 13. Cosinus alfa to jest x przez r, czyli 5 trzynastych. Tangens alfa to jest y przez x, czyli minus 12 piątych. I kotangens alfa minus 5 dwunastych. No i tu czwarta ćwiartka układu współrzędnych. Cosinus jest tylko funkcją ze znakiem plus, czyli dodatnią, większą od zera, pozostałe są ujemne. No i D. Punkt A ma współrzędne 4 minus 4, czyli x jest równe 4, y jest równe minus 4, r jest równe pierwiastek x kwadrat, czyli 16 i y kwadrat, czyli minus 4 do kwadratu, to też jest 16, czyli to jest 16 razy 2, czyli 4 pierwiastki z 2. Sinus alfa, jeszcze raz tutaj przepiszę, y przez r, czyli minus 4 przez 4 pierwiastki z 2. Skracam czwórki, czyli jest minus 1 przez pierwiastek z 2 i uwalniając od niewymierności minus pierwiastek z 2 przez 2.
Cosinus alfa x przez r, czyli 4 przez 4 pierwiastki z 2. Jak widać, sinus z kosinusem w tej chwili różnią się tylko znakiem. Tu było minus 4 przez 4 pierwiastki z 2. Tutaj jest 4 przez 4 pierwiastki z 2, czyli to samo, tylko że znak przeciwny, czyli bez już liczenia pierwiastek z 2 przez 2. Tangens alfa to jest y przez x, czyli minus 4 przez 4 to jest minus 1. No i kotangens to jest odwrotność tangensa, czyli też wyjdzie minus 1, ale policzę to zgodnie z definicją, czyli x przez y, czyli 4 przez minus 4 to jest minus 1. 4 i minus 4 to znaczy, że mam x4, y minus 4, czyli to jest czwarta ćwiartka układu współrzędnych. Jest to kąt między 270 a 360 stopni. Tutaj z tym, że wychodzi pierwiastek z 2 przez 2 minus 1, 1, no to będzie to 315 stopni. To taka dodatkowa informacja, ale znaki. W czwartej ćwiartce układu współrzędnych tylko kosinus jest dodatni. No i rzeczywiście kosinus jest pierwiastek z 2 przez 2, sinus jest minus pierwiastek z 2 przez 2, tangens jest też ujemny i kotangens jest też ujemny, czyli pasują znaki tych funkcji trygonometrycznych.